Witam. Zapraszam Cię do obejrzenia filmu dotyczącego odejmowania ułamków zwykłych o jednakowych mianownikach. Aby odjąć dwa ułamki o jednakowych mianownikach, odejmujemy liczniki naszych ułamków, a mianowniki przepisujemy bez zmian. W pierwszym przypadku nasze liczniki, czyli oczywiście liczby stojące nad kreską ułamkową, to jest dziewięć i cztery. Po odjęciu otrzymujemy pięć i mianownik przepisujemy bez zmian, czyli jedenastych. Mamy wynik pięć jedenastych. Zawsze wynik staramy się doprowadzić do najprostszej postaci, czyli sprawdzamy, czy można skrócić dany ułamek albo wyłączyć z niego całości. W tym przypadku nic nie można zrobić, a więc dwunastu i siódemki.
Przypadku nasze po odjęciu naszych liczników taki wynik po prostu pozostanie.
Po odjęciu naszych liczników dwunastu i siódemki otrzymujemy pięć. Mianownik przepisujemy bez zmian, czyli mamy pięć dwudziestych. I znowu pięć dwudziestych sprawdzamy, czy można skrócić albo wyłączyć całości. I pięć dwadzieścia można skrócić przez pięć, czyli dzielimy i licznik i mianownik przez pięć. Zatem pięć podzielić na pięć jest jeden, dwadzieścia podzielić na pięć jest cztery i otrzymujemy wynik jedna czwarta. W kolejnym przypadku mamy odejmowanie liczb mieszanych. Żeby odjąć dwie liczby mieszane, odejmujemy najpierw nasze całości, czyli trzy i jeden. trzy odjąć jeden możemy napisać od razu, że to jest dwa i odejmujemy liczniki naszych ułamków. dziewięć odjąć sześć to jest trzy, a mianownik przepisujemy oczywiście bez zmian. Mamy dwie całe i trzy dziesiąte. Znowu, tak jak wyżej w poprzednich przypadkach, sprawdzamy, czy możemy skrócić albo wyłączyć całości i niestety tutaj nic nie da rady zrobić. Następny przykład. Dokładnie postępujemy tak jak wyżej. Odejmujemy całości. siedem odjąć pięć to znowu dwie całe. I odejmujemy liczniki naszych ułamków. osiem odjąć dwa to jest sześć i mianownik bez zmian. I znowu sprawdzamy, czy można skrócić albo wyłączyć całości. sześć i dwanaście możemy skrócić przez sześć, zatem mamy dwie całe, bo całości się nie skraca, zatem przepisujemy, a sześć i dwanaście, tak jak powiedziałam wcześniej, skracamy przez sześć, czyli będziemy mieli jedną drugą. I mamy piękny wynik dwie całe i jedna druga. Dalej mamy od jednej całej mamy odjąć trzy piąte. I tutaj można zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to tak jakby w pamięci sprawdzamy, ile brakuje od trzech piątych do jednej całej. No i to brakuje, dwie, brakuje dwóch piątych. I można od razu sobie zapisać wynik. Albo jak komuś jest w ten sposób trudno, to drugi sposób. Jedną całą zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik drugiego ułamka, czyli pięć piątych będziemy mieli.
pięć podzielić na pięć to jest ta właśnie nasza jedna cała. I teraz od tych pięciu piątych odejmujemy te trzy piąte. Już pięknie możemy odjąć nasze liczniki. To jest dwa i mianownik przepisujemy bez zmian, czyli dwie piąte. W kolejnym przypadku dokładnie tak samo jak wyżej. Znowu wytłumaczę te dwa sposoby. Pierwszy sposób, czyli sprawdzamy, ile brakuje od siedmiu ósmych do jednej całej. No i brakuje jednej ósmej, czyli możemy od razu napisać wynik jedna ósma, albo zamieniamy naszą jedną całą na taki ułamek, jaki jest mianownik tego drugiego ułamka, czyli osiem ósmych. Odejmujemy ten drugi ułamek, czyli siedem ósmych. osiem odjąć siedem to jest jeden i mianownik bez zmian jedna ósma. Teraz mamy od trzech całych odjąć jedną całą i trzy siódme. I dokładnie tak jak tam, możemy na dwa sposoby, czyli sprawdzamy, ile brakuje od jednej całych i trzech siódmych do dwóch całych i tu będą cztery siódme brakowały, a od tych dwóch do trzech brakuje jeszcze jeden, czyli łącznie mamy jedne, jedną całą i cztery siódme. Albo jak komuś jest w ten sposób trudno, no to od tej naszej trójki zabieramy jedną całą, czyli będziemy mieli dwie całe, a tą całą, którą zabraliśmy, zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik tego drugiego ułamka, czyli siedem siódmych. Bo zauważmy, siedem siódmych to jest po prostu jeden, a łącznie z tą dwójką to mamy te nasze trzy całe. Czyli od dwóch całych i siedmiu siódmych odejmujemy jedną całą i trzy siódme i tutaj znowu odejmujemy nasze całości. dwa odjąć jeden to jest jeden. Odejmujemy liczniki naszych ułamków. trzy, siedem odjąć trzy to jest cztery i mianownik przepisujemy bez zmian. I znowu sprawdzamy, czy można skrócić albo wyłączyć całości i tutaj nie da nic rady zrobić, a więc wynik pozostawiamy. I tutaj znowu tak samo. Pierwszy sposób, czyli od dwóch całych i ośmiu dwunastych sprawdzamy, ile brakuje do trzech całych i tu będzie nam brakowało czterech dwunastych, a od, trzech, od tych trzech całych do sześciu brakuje jeszcze trzech, czyli mamy trzy całe i cztery dwunaste, no i wynik oczywiście skracamy i, i już mamy. Albo tak jak wyżej, od sześciu całych zabieramy jedną całą, czyli będziemy mieli pięć, a tą całą, którą zabraliśmy, zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik tego ułamka, tego drugiego ułamka, czyli dwanaście dwunastych. Czyli będziemy mieli pięć całych i dwanaście dwunastych, odjąć dwie całe i osiem dwunastych.
Odejmujemy nasze całości, pięć odjąć dwa to jest trzy, odejmujemy liczniki naszych ułamków, dwanaście odjąć osiem jest cztery i mianownik bez zmian. I widzimy, że cztery dwunaste można skrócić przez cztery, zatem będziemy mieli trzy całe i jedną trzecią. No i teraz od jednej całej i jednej dziewiątej mamy odjąć cztery dziewiąte. Od cało-, jak chcemy od całości odjąć nic, no to bez problemu. jeden odjąć zero to jest jeden. Ale jak chcemy odjąć nasze, nasze liczniki, to niestety nie da rady zrobić, bo jeden odjąć cztery, no jak to? My nie potrafimy jeszcze odejmować od małej liczby dużej, tak? Nie potrafimy jeszcze na tym etapie tego wykonać. Zatem co tu trzeba zrobić? Tą naszą całość znowu zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik tego drugiego ułamka, czyli dziewięć dziewiątych. I te dziewięć dziewiątych i ta jedna dziewiąta to jest po prostu dziesięć dziewiątych. Albo zauważmy drugi sposób jakby, można od razu sobie automatycznie dodać licznik z mianownikiem. Jak chcemy zabrać tą jedną całość, dodajemy licznik z mianownikiem, czyli mamy dziesięć i mianownik przepisujemy bez zmian. Odjąć te nasze cztery dziewiąte. Teraz ładnie możemy odjąć nasze liczniki. dziesięć odjąć cztery to jest sześć, mianownik bez zmian sześć dziewiątych i tutaj możemy skrócić przez trzy, czyli mamy dwie trzecie. W następnym przykładzie mamy dokładnie to samo. W tym przykładzie, tak jak wyżej, od trzech całych można odjąć jeden, ale od trójki nie można odjąć piątki. Zatem znowu zabieramy od trójki jedną całość i zostaną nam dwie, a tą całość, którą zabraliśmy, zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik tych naszych ułamków, czyli sześć szóstych. I dwie całe, sześć szóstych i trzy szóste to łącznie dwie całe i dziewięć szóstych. Albo tak jak powiedziałam wcześniej, można zabrać tą naszą jedną całość i mamy dwie i automatycznie dodać licznik z mianownikiem i mamy dziewięć, tak? dziewięć szóstych. Odjąć jedna cała i pięć szóstych, drugą liczbę przepisujemy bez zmian. Odejmujemy nasze całości, dwa odjąć jeden to jest jeden. Odejmujemy nasze liczniki, czyli mamy cztery szóste i doprowadzamy do najprostszej postaci. cztery i sześć można skrócić przez dwa, zatem mamy jedną całą i dwie trzecie. I w ostatnim przykładzie dokładnie to samo. Od siódemki zabieramy jedną całą, czyli mamy sześć. Tą całą, którą zabraliśmy, zamieniamy na taki ułamek, jaki jest mianownik tych naszych ułamków, czyli osiem ósmych.
I znowu sześć całych i osiem ósmych i trzy ósme to razem sześć całych i jedenaście ósmych, albo tak jak mówiłam wcześniej, zabieramy jedną całość i zapisujemy sześć i automatycznie dodajemy licznik z mianownikiem, czyli mamy od razu jedenaście ósmych. Odjąć dwie całe i siedem ósmych. Odejmujemy nasze całości, sześć odjąć dwa to jest cztery, odejmujemy nasze liczniki, jedenaście odjąć siedem też jest cztery, mianownik bez zmian i widzimy, że cztery ósme można skrócić przez cztery, czyli otrzymamy cztery i jedna druga. To by było na tyle. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że mój film pomógł Ci zrozumieć, jak odejmujemy ułamki o jednakowych mianownikach. Przypomnę, że na moim kanale znajdziesz inne filmiki poświęcone ułamkom zwykłym. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia. Pozdrawiam.